arhn.eu.
Cześć, ja jestem Dark Archon, a to jest moja rupieciarnia. W rupieciarni zajmiemy się sprawami, które nie pasują w żaden inny sposób na nasz kanał, a o którym chcielibyśmy z wami porozmawiać, na przykład w ramach odpowiedzi na pytania, które zadajecie lub rzeczy, które chcielibyście zobaczyć. Dziś dotrzymam obietnicy z Q&A i pokażę wam uzbierane przeze mnie gry z autografami twórców i wszelakie inne gadżety związane z grami, które takowe autografy na sobie posiadają. Zacznijmy od najnowszego nabytku. Jest to zdjęcie znanego wam zapewne Angry Video Game Nerda z autografem w lewym górnym rogu. Takie zdjęcie mógł otrzymać każdy, kto zdecydował się wesprzeć najnowszy projekt Jamesa, w którym to stara się on stworzyć pełnometrażowy film na temat Angry Video Game Nerda. Niestety akcja ta zakończyła się już i była to jedyna okazja na zdobycie tego typu gadżetu. Zostając przy temacie Angry Video Game Nerda, Screwattack to firma, a raczej serwis w internecie, od którego Nerd w zasadzie zaczynał, na którym pierwotnie publikował swoje filmy i jest to DVD Screwattack 8 bit Glory z ciekawszymi materiałami z tego serwisu. W limitowanej edycji można było dostać płytę z autografami. Jest tu nawet mała dedykacja, pewnie nieczytelna z uwagi na kolor tuszu, 2G1 Archon. I jak widzicie, praktycznie cała dawna ekipa Screwattacka ze Stuttering Craigiem na czele. Wewnątrz nic ciekawego, trzy płyty. Kto nie zna tego serwisu, polecam zajrzeć. Troszkę się stoczył przez ostatnie lata. To już nie to samo co dawniej. Zrobił się strasznie mainstreamowy, ale w archiwach, które możecie tam przekopać, znajdziecie dużo ciekawych materiałów. Zostając przy internetowych sławach, oto płyta, tym razem nie moja, ale Neko, płyta Ashensa, którą wygraliśmy w konkursie, jak sam autograf wskazuje. Te płyty są jeszcze również niedostępne w sprzedaży, można je dostać wyłącznie w konkursie. Cały nakład wyprzedał się dawno, dawno temu. I jak obiecuje Ashens, 100% szajsu. Oto płyta, o której mówiliśmy w ramach Q&A. Dragon's Lair w wersji na Blu-ray. Działa na zasadzie filmu, który możemy, a w zasadzie musimy w danym momencie przerzucać opcje, aby nie umrzeć. A Dragon's Lair na Blu-ray działa nie tylko na PlayStation 3, ale również na dowolnym innym odtwarzaczu.
Z opcją odtwarzania Blu-rayów. Tak więc od góry znajdują się tu autografy Dona Blutha, dawnego animatora z Disneya, który animował większość gry. Oprócz tego troszkę niżej jest autograf Johna Pommeroya, również animatora Disneya, ale większość z was zna go prawdopodobnie z pracy nad The Simpsons Movie, pełnometrażowym filmem o Simpsonach. Troszkę niżej mamy autograf na samym dole, bardzo skromnie, Ricka Dyera, który był twórcą i pomysłodawcą dla tej kreskówkowej gry. Oraz troszeczkę wyżej Gary Goldman, producent, który pomógł ten tytuł wydać. Wewnątrz, jak już widzieliście, znajduje się wyłącznie instrukcja króciutka obsługi płyt Blu-ray i sama gra, którą można również oglądać jako film. Jest specjalna opcja, która pozwala nam po prostu bez grania obejrzeć całą animację. Harmonix jest prawdopodobnie moim ulubionym deweloperem w historii, dlatego gdy nadarzyła się okazja wzięcia udziału w Gamescomie w zeszłym roku i dowiedziałem się, że część deweloperów z Harmonix również się tam znajdzie, wziąłem swoje pudełka z Rock Band 3 i Dance Central i zebrałem je, aby uzyskać parę podpisów. Wywiad z Harmonix mogliście oglądać na naszej stronie w zeszłym roku, zresztą do tej pory tam jest. I jak widzicie, jestem prawdopodobnie ich ulubionym fanem z Gamescomu, jeśli wierzyć autografowi. Tak więc znajdują się te autografy zarówno speców od PR-u z Harmonix, które oczywiście musieli się tam znaleźć, ale również na przykład pani Amgo, która podpisała się, jeśli się nie mylę, tutaj z przodu. Była ona główną choreografką przy tym tytule, więc większość tanecznych elementów zawdzięczacie właśnie jej. Niestety podpisy na zewnątrz są średnio widoczne, dlatego dostałem drugą kopię wewnątrz. Podobnie z Rock Band. Te niestety zaczęły się z zewnątrz ścierać. Tutaj jeszcze czai się podpis pana Pope'a, dlatego wewnątrz znajduje się również druga kopia wraz z autografem pana Johna Drake'a, który narzeka, że Mr. Pope zajął mu całe miejsce na lewej stronie, dlatego podpisuje się tutaj. Zupełnie inaczej wyglądało to w przypadku Green Day Rock Band, które zawiera podpis dokładnie każdego z deweloperów pracujących nad tą grą. Tę grę zdobyłem w ramach charytatywnej aukcji, w której można było wygrać grę z podpisami twórców.
Jest ich aż tyle, że znajdują się również na instrukcji wewnątrz i na całej okładce z zewnątrz. Prócz tego, oprócz gry, dostać można było również limitowaną, niedostępną w żaden inny sposób koszulkę z Green Day Rock Band, dostępną wyłącznie dla deweloperów i VIP-ów firmy Demiurge Studios, która zajmowała się portowaniem, jeśli się nie mylę, na Wii. I ostatni gadżet na dzisiaj. Pozwólcie, że go lekko spłaszczę. To kultowa już minecraftowa głowa głównego nienazwanego bohatera, którą to otrzymałem również na Gamescomie. Ta rozdawana była w ramach promocji wersji komórkowej Minecrafta i podpisana została przez Simona i Lewisa z Yogscastu. Mniej popularnego w Polsce niż w Wielkiej Brytanii i w Ameryce, ale prawdopodobnie duża część fanów o nich słyszała. A głowa się nie zmieści w kadrze cała, ale w kilku wideo naszych bez problemu można ją dostrzec. Jeśli się nie mylę, można też taką kupić w minecraftowym sklepie, kosztuje około 100 zł. Za kawałek kartonu oczywiście zdecydowana przesada. Ale czy to kiedykolwiek powstrzymało miłośników Minecrafta? I to już całość mojej małej kolekcji. Mam nadzieję, że wszyscy zainteresowani zaspokoili swoją ciekawość. Dziękuję za uwagę i zobaczymy się następnym razem, kiedy zajmiemy się kolejnymi rupieciami w mojej rupieciarni. Do zobaczenia!